Witam koziołki, moje kochane koziołki. <laughs> Stęskniłam się za wami. I dzisiaj co? Dzisiaj przygotowałam dla was takie czytanko, co zostawiamy w przeszłości, na co się otwieramy nowego, jakiego bałaganu, z jakim bałaganem musimy sobie w życiu tutaj poradzić i na co robimy przestrzeń, żeby coś w końcu fajnego przyszło, tak? Więc zaczynajmy, no, bez zbędnego gadania. Powiem tylko oczywiście w roli przypomnienia, że gdybyście potrzebowali jakieś czytanko na nowy rok, jakieś tam czytanko miłosne, może potrzebujecie jakichś wskazówek, w którym kierunku iść, co robić, jak się tutaj poogarniać, no to oczywiście maila znajdziecie w opisie filmu. Zapraszam serdecznie. Jeszcze miejsca są. <laughs> Bo w tym miesiącu będzie mniej tych czytanek prywatnych, wiadomo z jakiego względu, są święta, idą święta, dużo się dzieje, więc no, ale jest jeszcze szansa się załapać, także zapraszam serdecznie, koziołki. Okej, no to co, lecimy? Lecimy. Jaka rada na nowy rok dla koziołków? Jaka rada dla Was? Tak. Po prostu idź po to. I tu mamy Hekatę. Zmiana jest ważna. I uwolnij przeszłość. No to akurat pod to czytanie, tak? Musicie się pogodzić z tym, że żeby była jakaś zmiana, żeby były zmiany na lepsze, żeby wpuścić coś do swojego życia, no to robimy porządeczek, tak? Robimy porządeczek i otwieramy się na zmiany. Zostawiamy, puszczamy i lecimy po to, co jest dla nas ważne. No to zobaczmy w takim razie, co te koziołki tutaj nabroiły. <clears throat> Z czym trzeba sobie tutaj poradzić z tą przyszłością? Co zostawić w tej przeszłości, żeby otworzyć się na przyszłość? Zobaczmy, co koziołki muszą zostawić w przeszłości, żeby otworzyć się na przyszłość, na to, co dobre, na to, co fajne. O, odwróciłam sobie, dobra. Królowa Pentakli, co jeszcze? Oj, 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 oj. No nie. No nie, nie, nie chciałam tej karty widzieć już chyba u wagi. Chyba u wagi miałam piąteczkę kielichów. Dobra, no na pewno jakąś przeszłość musicie zostawić. No. Oj, to wam tutaj powiedziałam, co? <laughs> A zobaczmy, co na was czeka w nowym roku. Jeśli się tej przyszłości pozbędziecie, załatwicie ją, ogarniecie, to co w nowym roku dla koziołków przyjdzie? Co się tutaj dla was pokaże? Jakie okazje, jakie szanse, jakie możliwości? Znowu sobie odwróciłam.
Jakieś fajne zwroty, równowaga. Co jeszcze? No fajnie, no gwiazdeczka, świat, podróże, przeprowadzki. Ale przede wszystkim równowaga mi się tutaj ładnie pokazuje, bo mamy też umiarkowanie na spodzie talii. Świetnie, fajnie. Macie prowadzenie sił wyższych. Kwestia jest tego, żebyście zaufali samym sobie, żebyście kierowali się intuicją, żebyście wiedzieli, czego wy tak naprawdę od życia chcecie. Mamy tutaj troszeczkę kart osobowych w przeszłości. Mamy Króla Mieczy, czyli osobę taką zdystansowaną, wykształconą, inteligentną, ale chłodną w obyciu, taką bez emocji, więc może, znaczy bez emocji, emocje to tam zawsze są, tylko akurat miecze wyróżniają się tym intelektem, tak? <clears throat> Tym chłodnym spojrzeniem, tym kalkulowaniem, co mu się opłaca, co mu się nie opłaca. On tam na emocjach niewiele bazuje, już na pewno nie na sentymentach, więc może taką osobę też musicie i to w rodzinie, mam wrażenie, w rodzinie gdzieś chyba, zostawić za sobą, odpuścić. Albo jakieś tematy związane z rodziną trzeba odciąć, właśnie na chłodno skalkulować, co jest dobre, co jest złe, co mi służy, co mi nie służy, co sprawia, że ja mam w sobie tą radość, a co mi tą radość i to słoneczko odbiera. I trzeba tutaj się poodcinać, załatwić. Być może też niektórzy z Was będą załatwiać jakieś sprawy sądowe, spadkowe. <clears throat> Będziecie potrzebowali być może adwokata, kogoś, jakiegoś radcę prawnego, kogoś, kto Wam pomoże przejść przez to. Jakieś sprawy rodzinne są do uporządkowania. To na pewno. Być może też chodzi o jakąś kwestię dzieci, nie wiem, kwestie kontaktów, alimentów, podziału majątku i tego typu rzeczy by mi się tu pokazywały. Okej. O co chodzi z Królową Pentakli? Zobaczmy. O co chodzi z Królową Pentakli? Jakaś współpraca, kochani, by mi się tu pokazywała. <clears throat> Toksyczna. Toksyczna współpraca. Mogliście być bardzo długo w jakiejś toksycznej sytuacji, we współpracy. Może ta Królowa Pentakli to jest jakaś szefowa?
Jakaś osoba na stanowisku, jakaś osoba, która ma bardzo duży wpływ na wasze życie. To może być też matka, to może być jakaś kobieta z rodziny, z którą musicie jakby współpracować, macie jakiś kontrakt ze sobą, nie wiem, <clears throat> jakąś niepisaną umowę, ale to pokazuje się jako coś toksycznego, coś kontrolującego, coś, co niezbyt dobrze na was wpływa, coś, co powoduje lęki, nieprzespane noce, coś, co was tutaj bardzo mocno stresuje i w czym jesteście, mam wrażenie, od dawna i czekacie na, nie wiem, na jakieś owoce tego. Tak jakbyście byli w tym, bo potrzebujecie coś z tego uzyskać, a tu trzeba podjąć decyzję, moi mili. Nie wiem, czy tu też nie chodzi o jakieś trójkątne sprawy, bo mamy dwa razy trójkę, trójkę pentakli, trójkę kielichów. Także będziecie wiedzieli, o co chodzi. Niemniej jednak, no nie jest to dla was dobre. Nie jest to dla was dobre. I z tym się należy pożegnać, czy z taką osobą, czy z taką pracą, która z was wysysa. Mamy arcykapłana. Zobaczmy, o co chodzi z arcykapłanem. Arcykapłan to też może być ktoś na wyższym stanowisku, jakiś mentor, jakiś przewodnik. To też bardzo często pokazuje na męża, głowę rodziny, kogoś, kto ma jakiś autorytet. To jest też duchowość, moi mili. Zobaczmy tego arcykapłana. Paź mieczy. Coś jeszcze? Bo tak niewiele mi to mówi, powiem szczerze. Piątka buław. To jest jakiś konflikt wewnętrzny. Tu by trzeba było jakby <clears throat> zdobyć więcej informacji w jakimś temacie tego arcykapłana, tego męża. Być może tutaj trzeba było się bardziej otworzyć na jakąś ścieżkę duchową, odnaleźć sobie trochę duchowości, może takiego właśnie przewodnika, żeby pozbyć się jakichś tutaj konfliktów wewnętrznych lub zewnętrznych, lub walczycie z kimś, kto jest na jakimś wysokim stanowisku. Jest tu pewnego rodzaju konflikt, nie wiem, konkurowanie ze sobą, takie przeciąganie liny, kto ma rację. I może tu potrzeba albo jakiejś komunikacji, albo zdobycia więcej informacji, bo Paź Mieczy to jest taka karta, gdzie no właśnie zdobywamy te informacje, chcemy się czegoś dowiedzieć, żeby mieć pełniejszy obraz czegoś lub douczyć się. Może to być też kwestia właśnie douczenia się czegoś, zdobycia jakiejś wiedzy, żeby móc coś pociągnąć dalej, tak?
Także to już koziołki muszą, mówię, dopasować do siebie. Tu jest też jakaś apatia, jakiś marazm, ktoś tutaj nie dostrzega okazji, jest złamane serce, jest głupiec i znowu arcykapłan. I as mieczy. Wy tu potrzebujecie jakiejś jasności, bo tu jest coś, tu jest coś niejasne, niewyjaśnione w kwestii jakiejś być może relacji, miłości. Tu jest coś zaciemnione i mam wrażenie, że może ktoś, może jakaś osoba, która ma doświadczenie, która ma jakąś większą wiedzę od was, jest w stanie wam pomóc. Może to być też jakiś mediator. No, osoba, która może wam pomóc zdobyć jakieś informacje w jakimś konflikcie. Tak to wygląda trochę. Żeby pomóc wam, jakby, nie wiem, tą linę przeciągnąć na swoją stronę, żeby może wam uświadomić, że macie tutaj siłę, żeby w tym sporze wygrać. Może tak być. Tu może być też kwestia odnośnie dzieci. To złamane serducho. Może tutaj, <clears throat> jeśli kobietki mnie słuchają, a słuchają w większej części procentowo kobiety, może tutaj, no nie chcę tego mówić, ale może mąż ma tam coś za uszami i stąd to złamane serce, tylko to są kwestie, które wy przeczuwacie lub o których wiecie, także proszę sobie tu nie dopisywać i jak macie relacje i nie ma takich sytuacji, to no, to wiecie. Nie wkręcać sobie na siłę, że tam mężuś coś na boku sobie kręci, tylko wy już o tym wiecie, wy to po prostu przeczuwacie, stąd jest to złamane serce i ta apatia, i te lęki. Czy tutaj może coś nowego nie jest, czy jest jakieś, no, czy jakieś kwestie, jeśli chodzi o dzieci. Tu, no, mam wrażenie, że relacyjnie mocno coś jest na rzeczy. No i mamy kartę żałoby. No w tej talii ewidentnie pokazuje się żałoba, strata czegoś. Więc nie wiem, a może niektóre koziołki pożegnały w swoim życiu swojego, nie wiem, życiowego partnera. Teraz trzeba to wszystko poukładać, nie wiecie jak, nie wiecie co tu robić, jak te majątkowe sprawy poukładać. Więc wtedy trzeba było się zwrócić właśnie do kogoś po pomoc, tak? Jest tu takie zasugerowanie właśnie osoby w postaci króla mieczy, czyli osoby, która się zna i tak samo jak arcykapłan. Arcykapłan też ma wiedzę. Może potrzebujecie też pomocy jakiejś takiej psychologicznej, terapeutycznej, ale też tej urzędniczej, żeby to wszystko tu poukładać. Ale mam nadzieję, że z nikim to nie rezonuje akurat.
W innym wypadku jest to opłakiwanie przeszłości, czyli że coś się skończyło, że się mleko rozlało i teraz co to będzie, co to będzie, no co będzie, no będzie właśnie to nowe, fajniejsze, będzie ta gwiazda, będzie ten świat, będzie ta równowaga, będzie to, co ma być piękne, no żegnamy stare i lecimy w nowe, tak? Ja wiem, prosto się mówi, <laughs> ale przeszłam to też. Tak jak każdy z nas, no na tym życie polega, coś się kończy, coś się zaczyna, ktoś umiera, ktoś się rodzi, no. Nie uciekniemy przed tym i po prostu no, mamy zawsze wybór, czy idziemy w to opłakiwanie, w tą stratę, w żale, w smuteczki, czy bierzemy to życie w swoje ręce i próbujemy tak nim pokierować, żeby dało nam trochę tej radości. No. Chyba że ktoś lubi się smucić, chyba że ktoś lubi płakać do poduszki całymi dniami. To też ma do tego prawo. Piąteczka kielichów. O co chodzi z tą piątką kielichów? Ciach. Aha, no to tak, relacja. Relacja zdecydowanie. Jeszcze jedną kartę dobierzemy. Cóż to za relacja? Relacja albo ktoś, z kim byliście głęboko połączeni. Może to była jakaś świeża relacja, a może stała, może to był właśnie wasz mąż, no bo jest tu jakby nie było cesarz. To może być właśnie relacja z kimś, no małżeństwo, poważna, długoletnia relacja, duże zaangażowanie, duża więź. Kwestia tego, no, na jakich zasadach się to rozpadło, czy rozeszliście się, czy po prostu ktoś przeszedł na drugą stronę, tak? Niemniej jednak, jeżeli przeszedł na drugą stronę, to na pewno chciałby, czy chciałaby, panowie sobie odwracają, żebyście byli szczęśliwi, żebyście zawalczyli o siebie. Także no to musicie zostawić za sobą. Tu też może być kwestia właśnie spraw zawodowych. Może niektórzy z Was otworzyli firmę. To było takim spełnieniem marzeń, takim waszym dzieckiem, można powiedzieć, i coś nie wyszło i trzeba się z tym pożegnać i ruszyć w coś nowego, tak? Też tak może być. No.
Może tu jakiś romans z szefem też trzeba było to jakoś uciąć. No różne mogą być tu sytuacje, tak? Czytanie ogólne, więc no ciężko mi się tu odnieść. Ale to trzeba zostawić za sobą, to trzeba odciąć, to trzeba uciąć, tu trzeba puścić te emocje. Jeżeli macie takie tematy faktycznie u siebie, to poszukajcie. Poszukajcie jakiejś formy uwalniania emocji. Jest tego naprawdę już teraz ogrom różnych metod, żeby to powypuszczać z siebie, żebyście mi się nie pochorowali i żebyście o siebie zadbali w tym czasie, tak? Jak najlepiej się da, bo mówię, tutaj do Was idzie zwrot. Idzie jakiś zwrot. Zobaczmy tą szóstkę. Szóstkę pentakli. Często mi się ona pokazuje tutaj w tych czytankach dla Was. Teraz, na ten nowy rok. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Czyli tak jakby karma się odwraca? Jakby za te ciężkie chwile przychodzi zwrot? No zobaczymy, o co chodzi z szóstką pentakli. No ta gwiazda tu przychodzi, kochani, nowa nadzieja, przychodzi do Was nowa siła, wiara w to, że wszystko się poukłada, że wszystko będzie dobrze, że sobie poradzicie. Może przyjdzie jakiś zwrot w postaci właśnie pieniędzy, jakiegoś prezentu. <clears throat> Ktoś wam coś da niespodziewanie i to będzie dla was takie wow, to taka gwiazdka z nieba, taka nadzieja na lepsze jutro, taka nadzieja, że coś się w końcu zmieni, że coś się odkorkuje, tak? Po tej wieży, po tej śmierci, że wrócicie do równowagi. I ta równowaga się pokazuje też, zobaczcie, tutaj. Wam coś fajnego pokażę teraz. Mamy tą wieżę. I widzicie, tutaj też jest ten grzmot. I właśnie wy jakby wyrównacie w przyszłym roku. Wyrównacie tą energię, wyrównacie siebie. Zaczniecie dostrzegać to wszystko, dlaczego pewne rzeczy się zadziały, co one miały wam pokazać, co miały wam właśnie wyrównać. Że życie to jest taka ciągła zmiana. Raz są wzloty, raz upadki, raz jest miło, raz jest nieprzyjemnie. Ale znajdziecie w sobie taki środek. Znajdziecie taki złoty środek, równowagę. Równowagę w tym braku. Mamy piąteczkę pentakli. W tym jakimś kryzysie finansowym niektórzy z was. W kryzysie, w chorobie. Jeżeli ktoś był chory, to bardzo możliwe, że przyjdzie uzdrowienie, że przyjdzie jakiś sposób na to, żeby sobie z tym poradzić. Że znajdziecie jakiegoś specjalistę, który wam w tym pomoże. Znowu jest król mieczy.
Ja od siebie mogę polecić totalną biologię oczywiście. <laughs> Ci z Was, którzy nie wiedzą, to właśnie no, zgłębiam tą wiedzę. Chodzę na kurs, więc no, pod koniec czerwca, lipiec będzie już można się gdzieś tam pomalutku do mnie zgłaszać i z tymi tematami zdrowotnymi może będę mogła coś podpowiedzieć ze swojej strony. Wiem, że no, wszystko, co odbija się na naszym ciele, to są te nasze emocje właśnie, te żałoby, te nieodżałowane szanse, to, co działo się w przeszłości, to wszystko nam wybija, to wszystko nam zakłóca naszą równowagę i wtedy właśnie dzieje się niedobrze. Dlatego jeżeli ktoś w żałobie, ktoś gdzieś tam cały czas nie może przeżyć czegoś, naprawdę róbcie z tym porządek, uwalniajcie te emocje bo no właśnie, żeby nie było potem nieprzyjemności. A tak jak mówię, w przyszłym roku czeka Was wyrównanie, czeka Was równowaga, balans, czeka Was jakaś gwiazdka z nieba i o tą gwiazdkę sobie dopytamy. O co chodzi z tą gwiazdą? Dwójka kielichów. Ciekawe. Bo to tak jakby tu... No i znowu jest szóstka pentakli. Jakaś wzajemność, pogodzenie, pojednanie z kimś z rodziny, z jakimś właśnie partnerem, z którym być może tu nie wyszło. O co tu chodzi? W ogóle jakie pokręcone. Ciekawe. A może zrozumiecie, po co to po prostu wszystko było i że macie szansę na nowy związek, że macie szansę na nową relację, na nową miłość. Albo, tak jak mówię, na jakieś pojednanie, na uzdrowienie jakichś relacji, być może rodzinnych, na jakąś stabilizację, na jakiś zwrot, tak? Który da wam możliwość kreowania jakiejś swojej nowej rzeczywistości, stanięcia na nogi finansowo, uwolnienie się z jakichś problemów, uwolnienie się z jakiejś czegoś, czego się trzymaliście kurczowo tutaj, podjęcie jakichś ważnych decyzji odnośnie, nie wiem, oszczędności, inwestowania. A dlaczego świat? Piękna ta karta świata tu jest. Dlaczego świat? Dlaczego świat? Tu macie szansę na... No, bo paź kielichów. Dlaczego świat?
Ale tu będzie chyba chodzić o pracę, kochani. Wy coś zakończycie i wyruszycie w nowym kierunku. Jeśli chodzi o sprawy zawodowe, mam wrażenie. Tu przejdziecie pewnego rodzaju transformację, tak? I ruszycie i będzie, albo to będzie jakaś praca w delegacji, albo będziecie musieli się przemieszczać, albo... No dziewczyny, no teraz mi się tu... Matko kochana. Ukierunkujecie się, kochani, i będziecie, no ruszycie po ten swój sukces. Z tą równowagą, którą nabierzecie, będziecie wiedzieli, jak, co i gdzie robić, żeby osiągnąć to, co chcecie. Będzie dużo opcji do wyboru. No i to was może troszeczkę tak wybić z tropu, ale znaczy wybić z tropu. No po prostu trzeba będzie wybrać, co. Lepiej mieć wybór niż go nie mieć. Chociaż czasami jak tak gdzieś jestem w sklepie, to powiem wam, <laughs> jak muszę się na coś zdecydować, to często się śmieję do ekspedientek, że wie pani co, lepiej jakby był mniejszy wybór, bo ja tak to będę tutaj się teraz zastanawiać pół godziny. Niemniej jednak no, są opcje, pojawiają się opcje i z której z tych opcji zdecydujecie się skorzystać, bo mamy królową buław, czyli wchodzicie w taką moc, decyzyjność, w taką chęć działania, eksploracji, poszerzania swoich horyzontów, tak? No, nie będziecie się trzymać już jakichś starych, utartych ścieżek. Nie, nie, nie. Tutaj jest inwestycja, tak jak mówię, karta świata mówi, zakańczacie stary cykl, wchodzicie w nowy, tutaj się otwierają przed wami. No cały świat się otwiera. No czy będziecie podróżować, czy wyjedziecie za granicę nawet, czy cokolwiek, będzie się to wiązało ze spełnieniem jakichś waszych marzeń. Może z jakąś relacją, która się tutaj pojawi, z tą nową relacją, tak, z jakąś wzajemnością. Tu ktoś może no, podjąć takie decyzje długoterminowe, ale to będzie, mówię, to jest coś trwałego, stabilnego, nad czym się będzie pieczołowicie tutaj pracować. Tu jest karta pracy, więc bardziej mam wrażenie, że ten świat odnosi się no, do spraw zawodowych, tak, że wy na coś postawicie, że wy się tutaj z czegoś uwalniacie, a tu otwierają się nowe ścieżki rozwoju, nowe ścieżki kariery, nowe ścieżki awansów. I to będzie związane z tym, o czym marzyliście. I tego wam życzę, koziołki. Oj, tego wam życzę, żebyście powiedzieli sobie tak, idę po to. Tak, robię to. Tak, zostawiam już tą przeszłość za sobą. Zostawiam, uwalniam i niech się dzieje. Jeżeli coś, jakaś relacja, jakiś człowiek, jeżeli ma być w moim życiu jeszcze kiedyś tam w przyszłości, to on będzie, on się pojawi, on się objawi. A jeśli nie, to znaczy, że nigdy, nigdy to gdzieś tam no, nie było dla mnie, tak? To był taki przystanek, To było jakieś doświadczenie, które miało mnie czegoś nauczyć, coś mi dać, coś mi pokazać, jakoś mnie wzbogacić lub coś mi zabrać, żebym coś w sobie docenił, doceniła. No jakkolwiek. Ale wy macie tutaj fajną przyszłość. Kwestia tego, czy się otworzycie, czy zakończycie to, co trzeba zakończyć, czy się pogodzicie z tym, z czym trzeba się pogodzić, tak? Czy pójdziecie po swoje, wyjdziecie z braku i zaczniecie po prostu kreować swoją nową rzeczywistość, nową przyszłość. Fajnie, naprawdę fajnie, koziołki. Tego wam życzę z całego serduszka, żeby wam się to poukładało. No. Dobrze, no to kończymy. Ja was serdecznie pozdrawiam, czekam oczywiście na komentarze. Bardzo lubię wasze komentarze i dziękuję wszystkim tym, którzy do tej pory komentowali. Zachęcam do subskrybowania, jeżeli wam się to podoba, co ja wam tutaj ględzę. <laughs> I co, buziaczki, do usłyszenia. Trzymajcie się cieplutko, pa pa.